Siemano, dzisiaj sobie przedstawimy sprawdzone sposoby na budowanie długoterminowych relacji, czyli jak utrzymywać klientów dłużej. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, jestem właścicielem Trener Boost, czyli agencji, której pomagam trenerom personalnym, właścicielom studio treningowego pozyskiwać klientów na treningi personalne oraz skalować ich biznes. Przejdźmy sobie do omówienia dokumentu, który przygotowałem, czyli właśnie fundamenty budowania relacji. Skoncentruj się na innych, a nie na sobie. W ciągu 2 miesięcy można poznać więcej ludzi, interesując się nimi, niż w 2 lata próbując zainteresować ich sobą. To jest cytat autora książki Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Okazywanie szczerego zainteresowania innym jest kluczem do zdobywania ich sympatii. Kolejne. Unikaj krytykowania i osądzania. Negatywne opinie krytyka zwykle wzbudzają niechęć. Zamiast tego okaż zrozumienie i akceptację. Na przykład komuś nie idzie trudne ćwiczenie i wtedy zamiast krytykować i mówić, że do niczego się nie nadaje, wytłumacz, że to bardzo trudne ćwiczenie i że sam kiedyś nie byłeś w stanie wykonać tego poprawnie lub że sporo twoich klientów również ma kłopot w tym ćwiczeniu. Chwal szczerze i szczerze to słowo klucz, bo nie chodzi tutaj o żadne pochlebstwa, nie chodzi o takie jakieś dziwne komplementy, które do niczego nie prowadzą i które są w ogóle do niczego się nie odnoszą tak naprawdę, czyli takie po prostu jakieś nieszczere pseudokomplementy, żeby zaimponować po prostu drugiej osobie, to się nie sprawdzi, bo to ludzie to od razu wyczują, dlatego coś znajdź, w każdym jest coś, za co możesz tak naprawdę skomplementować drugą osobę szczerze. I właśnie szczerze doceniaj starania, zalety i postępy Twoich podopiecznych, klientów, czy w ogóle osób, którymi się otaczasz. Słuchaj z uwagą i pozwól mówić rozmówcy. Czyli to jest tak, że jak jeśli rozmawiasz z kimś, to myślę, że powinno być w domyśle, ale czasami jednak się zdarza, że ktoś komuś przerywa po prostu podczas rozmowy. To też po pierwsze jest niekulturalne, a po drugie rozmówca wtedy często wytraca się z rytmu tego, co chce przekazać i nie do końca później dowiemy się wszystkiego, czego chciał nam przekazać. Dlatego nie przerywaj, nie wtrącaj się, daj mu się wygadać. Przyjdzie czas, że będziesz mówił ty. Sztuka słuchania to niesłychanie wartościowa umiejętność. Unikaj kłótni, czyli każdą kłótnię da się jakoś rozwiązać, ale najłatwiejszym sposobem na rozwiązywanie kłótni jest w ogóle niedoprowadzenie do niej. Czyli nie poruszaj tematów kontrowersyjnych typu jakaś polityka, jakieś inne rzeczy, które mogą was gdzieś tam poróżnić. Starajcie się rozmawiać o rzeczach, które gdzieś tam was łączą, powiedzmy, nie? Macie wspólne hobby może, macie wspólną pasję, wspólne zainteresowania. Może to jest temat, którym powinniście się skupić, a nie jakieś tam kontrowersyjne rzeczy, przez które możecie po prostu się gdzieś tam pokłócić, wasze drogi się rozejdą i na tyle się skończy ze współpracy, zamiast gdzieś tam ta współpraca iść w kierunku takim właśnie owocnym, długim, długotrwałym, z korzyścią dla obu stron, to jednak ta współpraca się rozejdzie przez to, że gdzieś tam poruszysz te tematy, które nie są dobrymi tematami dla poruszania, jeśli nie chcesz się po prostu z kimś pokłócić. Daj ludziom poczucie, że są ważni, bo każdy chce się czuć istotnym i zauważonym i okazywanie szacunku i empatii wobec potrzeb innych buduje silną więź. Używaj imion. Ludzie bardzo lubią słyszeć swoje imię i to też bardzo gdzieś tam wyróżnia ich na tle innych, bo w momencie, kiedy ty mówisz siemano, a na przykład siemano Bartek i w momencie, kiedy masz na imię Bartek, poczujesz, że to jest bardziej dla ciebie, że gość jakby Bardziej serdecznie się wita z tobą, nie? Może to teraz brzmi tak troszeczkę dziwnie, ale wyobraź sobie, że ktoś mówi właśnie siemano i twoje imię. Troszeczkę inne to jest, wiesz, gdzieś tam bardziej spersonalizowane dla ciebie, bardziej trafia do ciebie. I też pewnie inaczej się czujesz, niż wystarczy, jak ktoś powie siemano. To taki przykład tego użycia imienia w bardzo prostym przykładzie. Ale możesz to użyć dosłownie w każdym gdzieś tam etapie, na każdym etapie rozmowy. I właśnie wspominając to imię, budujesz też większą więź. I to by było na tyle na dzisiaj. Taki krótki odcinek treściwy, mam nadzieję, i że coś tutaj wyciągniesz z tej lekcji dzisiejszej. Wszystkie te rzeczy, które były tutaj przedstawione, to są z książki o budowaniu relacji międzyludzkich, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, autora Dale Carnegie. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale <laughs> właśnie tego autora. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak mogę zaimplementować system pozyskiwania klientów u Ciebie w Twoim biznesie, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną rozmowę demonstracyjną. Dziękuję za oglądanie, trzymaj się, siemanko.